Siemanko, tutaj Daria i witam Was na kanale Darlivka. Aktualnie jestem w pokoju Enid i Wednesday, który już widzieliście. Ja tutaj troszeczkę pozmieniałam, bo na przykład pisaliście mi, czemu nie dałam Wednesday maszyny do pisania. No i właśnie sama nie wiedziałam czemu, ale to była bardzo dobra uwaga i jak widzicie, maszyna i biurko już jest. Tutaj u Enid dodałam mnóstwo jeszcze tutaj poduszek na podłogę, bo ona miała naprawdę stertę tych poduszek, ale dzisiaj dorobimy sobie w tym budynku, bo mam tutaj jeszcze puste pomieszczenia, jakby pozostałe tak jakby pokoje, klasy i zrobimy tutaj całą Akademię Nevermore, tak żebym mogła potem zrobić z tego historyjkę i użyć właśnie tego domku. No więc ja sobie tak wpadłam na pomysł, żeby zrobić z tego serię, bo ogólnie powiem Wam, że ja po obejrzeniu tego serialu jestem po prostu zakochana, a Netflix już potwierdził, że będzie drugi sezon, ja już nie mogę się doczekać, więc zrobimy sobie taką serię z Wednesday. Tylko powiem Wam, że ta historia będzie troszeczkę zmieniona, no bo ja zawsze tam wymyślam, wiecie, jakieś tam swoje scenariusze, więc jeżeli dzisiejszy odcinek Wam się spodoba, to zostawiajcie łapki w górę, subskrypcję i dzwoneczek i piszcie mi, jeżeli miałabym coś zmienić, bo Wasze uwagi naprawdę zawsze są mega trafione, więc dobra, pokój dziewczyn już mamy. Piszcie, jak Wam się podoba po zmianie. Zrobiłam tą ciemniejszą podłogę i ściany. Tutaj w tym małym pomieszczeniu chciałabym zrobić to przejście do biblioteki. I teraz tak, muszę się zastanowić, co tam było na ścianach. Nie mam pojęcia, nie pamiętam w tym momencie, wiecie. Wydaje mi się, że w całej szkole to były właśnie takie drewniane podłogi, ale nie chciałabym robić takiej samej jak u dziewczyn, więc zrobimy taką. I poszukamy sobie takich czarnych cegieł. O! A nie, no bo to też będzie tak jak u dziewczyn, to się zleje, to nie, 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 wykluczone. Musimy pokombinować coś innego. I tu będzie ta rzeźba. Jak Wednesday tam, wiecie, klikała tak parę razy, to ona będzie to otwierała to przejście do tajnej biblioteki, a bibliotekę z kolei zrobimy tutaj. Zrobimy to inaczej. Damy tutaj po prostu czarne ściany, czarną podłogę, nie granatowe takie panele, tylko czarne, czarne całkowicie. Chyba że te płytki jeszcze nie. Wolałabym normalne panele, bo tam chyba wszędzie były podłogi drewniane. Dobra, teraz sobie lecę do sypialni, powiesimy tutaj dwie zasłony dla efektu, tak żeby, wiecie, żeby to fajnie tak jakoś tą ścianę zapełnić jakoś czymś, bo tak słabo jakoś. Dobra, mamy dwie zasłony, powiesimy sobie z tej i z tej strony. A, jeszcze zobaczcie, przesunęłam mojego ulubioniaka, bo powiedzieliście, że Wednesday to nie za bardzo lubi kwiaty, więc okej. I teraz tak, muszę sobie poszukać jakiegoś stoliczka pod tą rzeźbę i coś takiego, wiecie, starodawnego, ale nie zepsutego, eleganckiego. Powiedziałabym, że albo coś takiego bym wzięła, albo coś takiego, tylko czy ta rzeźba mi na tym stanie? Zaraz zobaczymy, albo coś takiego ewentualnie. I teraz lecimy sobie szukać tej rzeźby do naszego przejścia. Na pewno coś takiego było, więc muszę tutaj... O nie, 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 myślałam, że to to, ale to nie to. Jeszcze coś innego było.
Dobra, to będzie ten ziomek, ale to małe jest, inaczej sobie to wyobrażałam. Dobra, no to niech już będzie na tym. W takim razie to usuwamy, damy tutaj jeszcze coś, trzeba tutaj dać, może coś takiego, tutaj powiesimy. No, takie przejście jest ok. Dałabym tutaj jeszcze jakieś kwiaty, ale ja wiem, że w tej akademii w ogóle kwiatów nie było, więc tak słabo tutaj cokolwiek dodać. Dobra, na pewno oświetlenie, jakieś stare trzeba znaleźć, najlepiej jakieś świeczki, albo jakieś lampiony, czy coś w tym stylu, albo nawet żarówki. Ja wzięłam tą większą kolumnę, więc tutaj obok położymy sobie mniejsze kolumny i na tym właśnie położę jakieś świece albo coś, bo wtedy to będzie ok wyglądało i tak wiecie, klimatycznie co do tej akademii, żeby to no pasowało, bo tu wiecie, tak ciężko, tutaj pełno takich nowoczesnych rzeczy i w ogóle, a to jednak trzeba zrobić tak trochę magicznie, trochę z Harry'ego Pottera, trochę z Wednesday, tak bym chciała to wiecie, wszystko pomieszać. Dobra, więc te świeczniki będą chyba ok. Zapalimy to. I dobra, Wednesday sobie będzie tutaj jakoś przechodzić. Jeszcze nie wiem, jak to zrobię u mnie w tej historii, ale uwierzcie, że będzie ok. Więc mamy pokój dziewczyn, mamy to tajemne przejście, to teraz zrobimy sobie salę lekcyjną. Tylko właśnie, czy lepiej... Tutaj może bibliotekę lepiej zrobić. Tak, nawet chyba lepiej będzie mi się... Tak, tu zrobimy, że drzwi będą się odsuwały. A tutaj na końcu zrobimy salę lekcyjną. Ja potem sobie to jakoś zbliżę przy nagrywaniu, żeby nie było widać pokoju dziewczyn. Więc lecimy z salą lekcyjną i tam powiem wam, że tam chyba były kwiaty. Więc mogę sobie śmiało to zrobić, gdzie była ta nauczycielka, taka wiecie, ta, która okazała się być tą złą. Więc tak, dobra, bierzmy sobie jakieś stare stoły, jeszcze nie wiem, które wybiorę, dlatego będę sobie tak wybierała po kolei. O, to biurko na pewno bym chciała, bo takie starodawne, nauczycielskie. Weźmiemy sobie chyba te klasyczne ławki. I dobra, już nie będę kombinować, weźmiemy sobie po prostu tak, trzy zrobimy w takim rozstawieniu. Tutaj to biurko nauczyciela. Teraz lecimy sobie po krzesła, tylko szkoda, że te krzesła w Toca Boca się nie odwracają, no bo jak ja położę jej, tej nauczycielce oczywiście, jakieś krzesło do tego biurka, no to ono będzie odwrócone i ona nie będzie mogła wcale przy tym siedzieć, chyba że zrobić też jakiś zwykły stół albo jakiś inny kolor po prostu stołu. Więc biurko zostaje, bo nic innego tutaj nie wykombinowałam niestety. To będzie najbardziej pasować do klimatu tej Akademii Nevermore. I teraz tak, chciałabym na pewno jakieś kwiaty tutaj dodać, tylko jeszcze nie wiem jakie. No ulubioniaki to chyba raczej nie przejdą, ale tutaj koło tego biurka coś takiego starodawnego. Na pewno musimy zmienić podłogi. I tak, nie chciałabym też, żeby była podłoga taka jak u dziewczyn, bo nie chcę, żeby te pomieszczenia się nam zlewały, więc będę musiała pokombinować. No ta szara albo po prostu czarna, tak jak zrobiliśmy w tym przejściu.
I ona będzie się fajnie odbijać w miarę. To teraz ściany i tutaj znowu będą przeboje, dlatego że tak, cegiełek bym nie chciała znowu brać tak jak u dziewczyn. No gwiazdki to raczej już tak bez przesady, to będzie chyba za mocne, więc chyba znowu polecimy sobie ze zwykłą farbą i po prostu dodamy tam na tych, wiecie, na ścianie jakieś dodatki, jakieś obrazy, coś w tym stylu. Tylko teraz mi ta podłoga troszeczkę nie leży i zastanawiam się, czy nie zrobić by tutaj to jest ta, nie zrobić czegoś takiego na przykład, bo już to mi bardziej pasuje. O, i tak jest idealnie. To teraz lecimy sobie z tyłem tej naszej klasy, z jakimiś półkami. Ten sejfik bardzo pasuje tutaj do tej akademii i tam na pewno Wednesday coś znajdzie, ale ja jeszcze nie będę Wam tutaj zdradzała, co ja planuję zrobić w tej historii. Wygląda na to, że muszę ławeczki trochę poprzesuwać. Wiecie, ja też nie chcę zrobić wszystkiego jeden do jednego, tylko chcę tutaj zrobić trochę po swojemu, bo wiecie, że ja w moich historyjkach zawsze zmieniam wszystko, te scenariusze i tak dalej, więc musicie być cierpliwi i zobaczycie, co wymyślę, ale na pewno nie będziecie żałować, więc już możecie wyczekiwać. No dobra, więc tutaj bazę już mamy, teraz trzeba naładować jakichś takich, wiecie, magicznych rzeczy, no nie tylko magicznych, tylko takich, co pasowałyby właśnie do tego mojego ulubionego na tą chwilę serialu. Więc myślę, że słoiczek z oczami będzie ok. Jakieś stare listy może tutaj na biurku nauczycielki, bo o właśnie, to teraz wiecie co, mam problem, bo nie zrobiłam gabinetu dyrektorki, więc może tutaj też będą się odbywały spotkania. Okej, jakoś będę musiała to, wiecie, porozdzielać, ale spoko, spoko, więc może tutaj dodam jeszcze jakąś kanapę z przodu. Będę musiała pokombinować, oj, będę musiała. Tutaj mam dużo takich rzeczy, więc bierzemy sobie klepsydrę, bierzemy sobie lupę, tylko żeby ona się ładnie położyła. Weźmiemy sobie też trochę książek. Książki będą... Właśnie, tylko że ja nie wiem, bo ja chciałam zrobić bibliotekę, ale czy to jest sens? Ja będę musiała mocno tutaj pokombinować, bo miejsca mam mało, tylko 4 pokoje, no ale klasa tutaj jakby i gabinet pani dyrektor były najważniejsze, więc na razie skupiam się na tym. Myślę, że to by było też spoko tutaj postawić, ale zasłoni nam całkowicie ten nasz, wiecie, nasz sejfik, więc odpada w tym momencie. Pióra jakieś postawimy im tutaj do pisania. Myślę, że taka czacha, jedna i druga, to też nie będzie przesada w przypadku tej szkoły, więc tutaj sobie to ustawię jedna przy drugiej. Wydaje mi się, że to jest urna i ja ją jak najbardziej też wykorzystam, bo w normalnej szkole na pewno bym tego nie postawiła, no ale to nie jest normalna szkoła, umówmy się. Tutaj mamy jeszcze jakieś zęby, jakieś cuda, więc to sobie też tutaj nad tą nauczycielką naszą poustawiamy.
Tam są pająki, ja nigdy tego nie widziałam. Ja myślałam, że to jest pusty słoik, o nie, masakra. No dobra, ale jak najbardziej tak, jak najbardziej pasuje. To jest spoko, a może by tak zasłonić tym ten nasz safe? Albo coś w tym stylu zrobić? O nie, nie, to jest dobre, ale to wykorzystamy sobie gdzie indziej. To teraz tak, co by tutaj im jeszcze dać? Są te deski, są te śmieci, ale to już nie będzie pasowało. Polecimy sobie po prostu z jakimiś starymi rzeczami typu zegar i tutaj jeszcze mi się wydaje, że coś znajdę. No maszyna do pisania jest już u Wednesday, ja ten sejfik sobie przesunę tutaj, a tutaj damy jeszcze taki zegar i pod spodem moglibyśmy dać jeszcze jakiś stoliczek. Matko, to w ogóle nie w moim stylu, słuchajcie, tak naćkane tego wszystkiego, ale no muszę się dostosować tutaj do tematyki tego odcinka. Dobra, to taki stoliczek po prostu tutaj damy pod ten zegar. Czy to pasuje? Ja nie wiem, ale bardzo mi się kojarzy, jak na to patrzę właśnie z tą akademią, więc zegar leci tutaj, urna leci tutaj, jest jeden kwiat i teraz jeszcze wiecie co mam problem z czym? Że muszę poprzesuwać te ławki jak najdalej do okna, żeby tutaj jeszcze zrobić taki ala prowizoryczny gabinet dyrektorki na ten odcinek, na te odcinki w sumie, bo myślę, że będą chociażby 3 z tej serii, więc mam nadzieję, że się cieszycie i jesteście zadowoleni. Więc okej, mamy taki prowizoryczny gabinet dyrektorki, mamy klasę lekcyjną, też taką małą prowizoryczną. Hej, ale ja zapomniałam oświetlenia, więc bierzemy sobie żaróweczki. Tutaj nawet nie będę kombinować za dużo, bo te żarówki po prostu będą tutaj idealnie pasowały. Tam nie było wcale jakoś bardzo jasno, więc tutaj 3 wystarczą na takie duże pomieszczenie. Pokój dziewczyn skończony. Tutaj mamy to tajemnicze przejście, są świeczki, ale ja może tutaj jeszcze lampki jakieś powieszę. No i teraz tutaj co robimy? Tutaj będzie tajemny pokój spotkań. Tak jak oni mieli, wiecie, tą bibliotekę, ten klub tajemny taki jakby. I tutaj zrobimy wszystko na brązowo. Mam nadzieję, że dobiorę tutaj jakieś... O, są cegły. Idealnie chyba będzie, tylko ta podłoga troszeczkę nie w ten odcień, więc szukamy sobie jakiegoś zamiennika. Tutaj będą spotkania, tutaj przyjdzie ten wujek Fester. Tutaj czy ja mogę też zmienić tutaj podłogę na dworze? No chyba nie, ale fajnie, że też jest dwór, bo to mi się też bardzo przyda, więc lecimy sobie po regały. I tutaj też był sejf, jeżeli oglądaliście serial, to tak, tutaj też był sejf. I właśnie się zastanawiam, czy go tutaj... Nie, u mnie nie będzie tutaj sejfu, skoro już był tam, to jakoś dziewczyny Wednesday przede wszystkim będzie musiała sobie poradzić, żeby się do niego dostać. Żeby, wiecie, wykraść jakieś tajemnice albo coś. I tutaj nie zrobimy takiej typowej biblioteki. Tutaj zrobimy coś takiego, taką salę tajemniczą, ale to nie będzie typowa biblioteka właśnie.
Zrobiłam sobie taką bazę z mebli, ale dodaję tutaj jeszcze jakieś półki. Nie powiem Wam, co tutaj się będzie działo, ale mam nadzieję, że już jesteście ciekawi i oczywiście piszcie w komentarzach, czy chcecie tą serię z Wednesday i z tą Akademią Nevermore. No dobra, nasz tajemny pokój jest już prawie tak jakby wykończony, tylko brakuje mu oczywiście dodatków, więc tutaj też jakieś tajemnicze słoiki oczywiście. Generalnie wstęp do tego pokoju będą mieli, wiecie, tylko ci, co będą znali ten kod jakby na to przejście. Dobra, i co by tutaj jeszcze? Ja myślę, że nawet tutaj śmiało jakieś liście mogą leżeć, bo to jest naprawdę tajne pomieszczenie, więc niech tak będzie, niech ten klimat się tutaj zgadza. Będą jakieś koperty, słuchajcie, ale może nie tak obok siebie, bo to dziwnie wyglądało. No i dobra, znowu szukamy tych starych rzeczy, więc ja zaraz tutaj do Was wracam i pokażę Wam, jak już to będzie wyglądało tak finalnie. Dobra, na pewno jakieś klepsydry, na pewno jakieś listy jeszcze takie, tutaj mam jakiś mały list. Oj, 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 i tutaj jeszcze całe regały książek. Okej, tajne pomieszczenie skończone i myślę, że jak na Toca Boca to wyszło naprawdę super, tylko zastanawiałam się, czy nie dać tych czarnych cegiełek, ale jak tak teraz na to patrzę, to lepiej chyba wygląda w tym brązie, więc dobra, mamy tajemnicze pomieszczenie, zapalmy sobie już tutaj kominek, tylko może jeszcze tutaj coś trzeba by było zagracić, może jeszcze coś dodać, może jakieś pufy chociażby, no bo tutaj jak te zgromadzenia też mają być. Ja tutaj wam za dużo rzeczy pozdradzam chyba, ale okej. Nie, to chyba raczej nie pasuje, chociaż może i może taką pufę jedną przypadkową, to już lepiej wygląda wokół tego kominka. Okej, dobra, więc tak. Tutaj schody zostawiam na razie bez zmian, zobaczycie, co jeszcze wymyślę, więc nasza akademia oficjalnie powstała, mamy Nevermore w Toca Boca, mamy Wednesday, mamy Enid, dobra, dziewczyny są, zobaczcie, jak to super będzie wyglądało, postaci się włączyły przypadkowo, dobra, czyli tutaj mamy kącik Wednesday ze zmienionym biurkiem, Enid ma mnóstwo poduszek, tutaj mamy tajemnicze przejście, słuchajcie, ja sobie tutaj pozapalam te światła. Tutaj mamy naszą tajemniczą bibliotekę w mojej wersji, no i oczywiście sala lekcyjna połączona z gabinetem dyrektorki, więc dobra, kochani, mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał, mam nadzieję, że ta szkoła Wam się spodobała. Oczywiście to nie będą tylko te cztery pomieszczenia, bo będziemy nagrywać również na dworze, gdzieś w lesie i tak dalej. No dobra, ale ja Wam naprawdę tutaj za dużo zdradzę, więc jeżeli odcinek się spodobał, to zostawiajcie łapki w górę, subskrypcję i dzwoneczek. Piszcie, jak się spodobało. No i dziękuję za oglądanie. Do następnego. Hej!